Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Wiecie, dzisiaj Was witam tak bardzo wyjątkowo, bo dzisiaj mamy tada, pierwszy dzień jesieni. Jak tam Wasze podejście do jesieni? Takie pytanie na początek. Jaka jest Wasza ulubiona pora roku? I jestem ciekawa, czy będziemy zgodni w tym temacie. Dzień dobry mama, dzień dobry pani Jadziu. A i zbieramy się. Dzień, dzień dobry Madziu. Fantastycznie. Moi drodzy, dzisiaj będzie taka łagodna, jesienna gimnastyka i ona tak obudzi nasze ciało i tak dogrzeje, żeby ten żar w naszym ciele został, tak się pojawił i został przez całą jesień, ale my o ten żar będziemy dbać regularnie, bo to nie jest tak, że raz zrobimy i, i możemy umyć rączki, tylko musimy właśnie robić te, te, te rzeczy, czyli właśnie takie nasze żelazne poranki i wszystkie inne ćwiczenia, żeby mieć dobre nastroje, żeby mieć sprawne ciało, żeby wiecie, jesień to jest taka pora roku, gdzie lubi tam przybierać tu i ówdzie, prawda, bo <laughs> apetyty dopisują. Dlatego jak my tutaj się postaramy o to, żeby tę formę, o tę formę dbać, to na pewno będzie wszystko ok. Zuzia pisze, że jesień też, też jest piękna, jest bardzo piękna, jest, ma najcudniejsze kolory, jakie świat zna, jakie świat widział. Ale <laughs> jest taki jeden warunek. Piękna jest jesień, jak świeci słoneczko, jak nie jest bardzo zimno, jak nie ma cały czas pluchy. Dzień dobry z Wrocławia, cześć Madziu, cześć Asiu, zdążyłam, uff, fajnie, już nie mogę się doczekać. Dobra, dzisiaj potrzebne będą maty, będzie, no, będzie tak łagodnie, będą pozycje raczej niskie, ale to nie znaczy łagodnie, że my nic nie porobimy, nie, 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 troszeczkę też powzmacniamy ciało. Dobra, słoneczka moje kochane, jesteśmy gotowi, później na, na, napiszcie mi o tych porach roku, a tymczasem przechodzimy na maty. Wow, siadamy w wygodnym siadzie. Ja proponuję, żeby usiąść na piętach, wyciągnąć na razie grzbiety stóp. Mhm. Wyciągnąć kręgosłup, wyciągnąć boki tułowia, podciągnąć pępek do kręgosłupa, żeby nie zapadać się w odcinku lędźwiowym. Dłonie ustawiamy wnętrzami do góry, łokciom pozwalamy swobodnie opaść i zaczynamy przechylać głowę w jedną stronę I w drugą stronę. Delikatne ruchy. Na razie aktywujemy naszą szyję. A wiecie, że szyja jest bardzo delikatna i tutaj nie możemy robić niczego takiego w pośpiechu, nagłych ruchów, bo to się lubi skończyć kontuzją. Teraz broda do mostka, wdech i takie delikatne wygięcie do tyłu, wydech, żeby spojrzeć na górę, ale to nie ma być taki na maks naszych możliwości, tylko tak stopniowo, pomału rozgrzewamy naszą szyję, pozwalamy barkom opaść. Jest nam po prostu dobrze. Teraz takie obszerne krążenia głową w jedną stronę i też możemy przymknąć oczy i nigdzie nam się nie spieszy. Tak postarajmy się, żeby wyczuć każdy ten odcinek szyjny, jak on się teraz naoliwia. I uwaga, druga strona. Oj, dobrze nam, dobrze. Mhm. Obszerne, tak żeby rozciągnąć. Jak czujesz, że w którymś miejscu musisz zostać, to po prostu zostań i rozciągnij się jeszcze raz. Wracamy do pionu, opuszczamy ramiona i krążenia barkami do tyłu. Aha, to jest właśnie też to szukanie przestrzeni, naszej przestrzeni na całą jesień. Przed nami trzy miesiące jesieni, więc trzeba mieć dużo poweru i my taki będziemy mieć. I uwaga, zmiana kierunku, krążymy do przodu. Dwa, trzy i cztery. Fantastycznie. Z wdechem teraz ramiona do góry, z wydechem opuszczamy łokcie, ściągamy łopatki, z wdechem do góry i opuszczamy. Wydech, wydech, wdech i wydech. I jeszcze wydech, wdech i wydech. Kochani, jak teraz dołączacie do naszej transmisji, to proszę siadać na macie i ćwiczyć z nami. Zobaczycie, jak się poprawią nastroje, humory i ciało zacznie tak odżywać. Ok, przeciągamy się góra, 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 góra. Świetnie. Weź wdech i z wydechem pięć takich ściągnięć łopatek. Dwa i trzy. Niech one się ślizgają po plecach jak najmocniej. Aktywujmy je. Pięć. Zostań chwilę w takim, w takim ułożeniu, ściągnij łopatki i teraz połącz dłonie na wysokości klatki piersiowej, na wysokości kości krzyżowej. Z wdechem otwórz klatkę piersiową i z wydechem połóż brzuch na udach, wyciągnij ramiona do góry, połóż czoło na macie i tak delikatnie poprzesuwaj dłonie w prawo, w lewo, żeby jeszcze mocniej popracować nad obręczą barkową. Weź wdech i z wydechem rolującym ruchem okrągłymi plecami przejdź do siadu. Na koniec ustawia się głowa I plecy wklęsłe dół. I plecy okrągłe góra. I plecy wklęsłe dół. Super. I plecy okrągłe góra. I ostatni raz plecy wklęsłe. Mocno wyciągamy się na udach. Wyciągamy boki tułowia, wyciągamy brzuch. I z wydechem okrągłymi plecami przechodzimy do siadu. Rozplatamy dłonie, z wdechem unosimy prawe ramię, przenosimy za siebie, patrzymy za dłoń i wracamy za dłonią. Wdech, lewa ręka, przenosimy łukiem za siebie, patrzymy na dłoń i wracamy. O rety, czy wy czujecie te przyjemności, które się teraz dzieją w naszym ciele? Patrzymy za dłonią i wracamy. I jeszcze raz lewa ręka. Wdech, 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 wdech. Otwieramy klatkę i wracamy. I teraz robimy to ćwiczenie już w takiej trochę y, bardziej zaawansowanej wersji. Z wdechem unosimy ramię, odrywamy pośladki od pięt i robimy delikatne wygięcie do tyłu. Łapiąc za piętę, możemy złapać za, y, za, za, na, nad pośladkiem miejsce i wracamy. I to samo na drugą stronę. Wow! Tak, to wszystko niech będą łagodne ruchy. My się tak naprawdę dopiero budzimy, ale po takim poranku to będzie energii co niemiara. Ok, jeszcze raz lewa ręka, podnosimy i bach, otwieramy klatkę piersiową i wracamy do siedzenia. Rozszerzcie teraz kolana na szerokość maty, połączcie paluchy i przejdźcie do pozycji dziecka, wyciągając się mocno między udami, ręce do przodu. Spójrz na dłonie, niech palce będą w dużych przestrzeniach od siebie, takie rozczapiżone. Z wdechem przejdź do klęku podpartego, oderwij od siebie paluchy stóp, opuść biodra, wyciągnij klatkę piersiową do góry. Wracamy do pozycji dziecka, łącząc ze sobą paluchy i powtórzymy tak parę razy. Okrągłymi plecami opuszczamy biodra, rozplatamy, odklejamy od siebie paluchy stóp i jeszcze raz i mocno wysuwamy biodra w tył. I okrągłe plecy, odkładamy biodra, palce stóp, grzbiety stóp kładziemy na podłodze, na macie i jeszcze raz. I teraz przechodzimy do klęku podpartego. Już zostajemy w klęku podpartym. Mamy to, to parę kości grzbietów, wdech, plecy wklęsłe, wydech okrągłe, wdech, plecy wklęsłe, wydech okrągłe, jeszcze raz plecy wklęsłe i okrągłe. Wyciągnij teraz prawą nogę do tyłu. Aha, mamy to nie za wysoko, tak żeby była na wysokości biodra i zaczniemy krążyć prawą stopą. A staw skokowy też musi być rozgrzany, co? I druga strona. Świetnie, podciągnij pępek do kręgosłupa, nie zapadaj się w lędźwiach. A teraz wyciągnij lewe ramię w przód. Mhm. I zacznij łączyć łokieć, kolano.
Wydech, super, wydech. I jeszcze pięć takich powtórzeń. Wydech i wydech. Trzy nam zostały. Trzy i dwa i jeden. Przytrzymaj łokieć przy kolanie mocno. Zaangażuj swoje core, swoje mięśnie brzucha. Delikatnie zaokrąglij plecy. Wyciągnij ramię i nogę. I uwaga, zmieniamy stronę. Lewa noga do tyłu, unosimy na wysokości biodra i na razie krążenia samą stopą. Jak najbardziej obszerne. Ach, tak, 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 jesień, dzień dobry pani jesień. A my się nie damy. To będzie nasza pora roku. Ja to wiem, ja to czuję i mam nadzieję, że wy też. Super. Wyciągnij teraz prawe ramię i zaczynamy łączyć łokieć i kolano pod brzuchem. Wydech. Dzisiaj jest piękny dzień. Jak będzie taka jesień, to my poprosimy, żeby tak właśnie było. Jeszcze cztery powtórzenia. Cztery. Super. Trzy i dwa. I przytrzymaj, przytrzymaj, niech ten łokieć dotknie do kolana, poczuj, jak angażujesz mocno brzuch. Super ćwiczenie. Zdrowe dla brzucha, zdrowe dla kręgosłupa, dla naszej siły. I z wdechem wyciągnij i opuść. Świetnie. Teraz skrzyżujemy ze sobą nogi. Lewa noga idzie przed prawą i tak, żeby kolana, żeby dół kolanowy połączył się z kolanem drugiej nogi, stopy szeroko. I teraz siadamy i wstajemy. Opuszczamy pośladki właśnie między pięty i wstajemy. Opuszczamy pośladki, możemy usiąść na czymś wyższym i jeśli się uda, wstajemy, podnosimy tułów do siadu i to jest niesamowite ćwiczenie na uelastycznienie naszych bioder. Z wdechem ramiona do góry, z wydechem opuszczamy, przechodzimy do klęku podpartego i uwaga, zmieniamy nogę. Teraz drugą nogę przenosimy przodem, rozszerzamy stopy. Aha, i znowu kołyszemy. Tył i tył. Tak jest. Ja widzę, że jesteście, ja widzę, że dołączacie do naszego żelaznego poranka i mam nadzieję, że to nie jest tylko oglądanie, a jak jest oglądanie, to wrócicie do niego i przećwiczymy wszystko razem jeszcze raz trochę później, bo ja nieraz mówię, że żelazne poranki dobrze się robi wieczorem również. <laughs> Więc jest to jak najbardziej zrozumiałe. I teraz przejdź do siadu, wyciągnij tułów, z wdechem ramiona do góry i z wydechem opuść pomału. Aj, tak, tak, tak. Dobrze nam. Ok, wracamy do pozycji klęku podpartego. Już rozplatamy nasze nogi. Zadrzyj palce stóp, unieś kolana, przejdź do pozycji psa z głową w dół, wyciągając się, zostawiając Głowę między ramionami, weź wdech i z wydechem przenieś prawą nogę między dłonie. Opuść tylne kolano, e, usadow się w tej pozycji, ty-, tylna stopa jest, palce są, e, zadarte. E, tutaj stopa jest mocno osadzona, e, ja jestem w skarpetach, e, ale mogę sobie wyobrazić, że palce też mają przestrzenie między sobą. Z wdechem unieś tułów, jeszcze mocniej opuść biodra. Aha, i teraz zaczniemy prostować prawą nogę, pochylając się w jej stronę i zginamy. I prostujemy, tak jest, i zginamy. I jeszcze raz prostujemy, tak tym samym ćwiczymy naszą mobilność, nasze biodra, nasze nogi. I zginamy. I teraz prostujemy, opuszczamy dłonie, tak żeby znalazły się przy stopie. I uwaga, teraz będzie trudno, <laughs> naprawdę. Staramy się oderwać przednią nogę od maty. Wow, no tutaj też jest moc naszych mięśni. Potrzymajmy jeszcze pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Opuść nogę. Wróć do wypadu z wdechem. Wyciągnij ramiona do góry i trzy łokcie w dół. Dwa i trzy. Wyciągnij w górę, delikatnie wygnij się do tyłu. Poczuj moc w swoim kręgosłupie. Otwórz klatkę piersiową, otwórz się na nowy, piękny dzień, czyli na nasz wtoreczek. Dłonie na dół, pies głową w dół i robimy to samo na drugą stronę. Troszkę sobie pomaszerujemy w psie, żeby się rozluźnić, żeby dodać sobie sił na drugą stronę. Lewa noga między dłonie. Opuść kolano, palce tylnej stopy zadarte i ręce na biodra. Prostujemy tułów i opuszczamy. Możemy tak delikatnie populsować, żeby jeszcze mocniej powiedzieć biodrom idziemy na dół, rozciągamy się. Tak jest. I teraz prostujemy prawą nogę, lewą nogę, przednią nogę, biodra wysuwamy do tyłu i wracamy do wypadu. Wdech i wydech. Jak Wam idzie, moi drodzy? Jest ok? Jesienna rozgrzewka. Jak ta lala, co? Dobra, zostajemy z przednią nogą wyprostowaną. Opieramy dłonie tak na wysokości mniej więcej goleni i uwaga, to jest to, to jest to. Podnosimy, odrywamy nogę od maty. Niech to będzie milimetr, niech to będzie nawet mniej, ale żeby ona po prostu nie dotykała i tutaj już mamy moc. Mamy całą moc naszego ciała. Tak noga może drżeć, bo tutaj mięśnie czworogłowe uda, czyli te z przodu też mocno pracują. Trzy, dwa, jeden i przechodzimy do wypadu z wdechem, ramiona do góry, trzy razy łokcie w dół, wydech i wydech i wydech do góry Na dół i pies z głową w dół. I od razu zaczynamy maszerować w psie z głową w dół mocno, odpychając się od dłoni. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, jak jesteśmy w psie z głową w dół, to spójrzcie teraz na swoje dłonie, zegnijcie nogi i troszkę dynamiki. Możemy przejść pieszo, ale możemy też przeskoczyć do naszych dłoni, do pozycji girlandy, malasany, czyli e, kolana szeroko, łokciami jeszcze dodatkowo rozpychamy te nasze kolana, żeby, żeby fajnie popracować z biodrami. Wiecie, że w biodrach lubi się gromadzić napięcie, lubi się gromadzić stres i te wszystkie ćwiczenia, które też dzisiaj robiliśmy, one pozbywają nas tych napięć, dlatego róbmy je, to wtedy łatwiej nam będzie się dobrze dostroić do dnia. Mam nadzieję, że Wy jesteście już świetnie dostrojeni, że uśmiechy pojawiły się na Waszych buziakach. Napiszcie mi koniecznie, czy tak właśnie było. I czy Wy ćwiczycie teraz, czy jednak przejdziecie do tych ćwiczeń wieczorem. No i bardzo ważne, jaka pora roku jest Waszą ulubioną? Czy ktoś najbardziej lubi jesień? Też jestem bardzo ciekawa, ach, co wyjdzie w naszym rankingu. Dobra, ale my rozpychamy cały czas kolana, plecy wyprostowane, wyciągamy się do góry, windujemy, windujemy. Tak jest, superancko. I teraz ręce do tyłu, przechodzimy jeszcze do siadu. Kolana zgięte, plecy doprostowane i opuszczamy kolana w jedną stronę i w drugą. To już jest na, taki, na taką naszą końcówkę wtorkowego żelaznego poranka, żeby jeszcze uelastycznić dolny odcinek pleców, nasze lędźwie, mobilność naszych bioder, naszych kolan. I tutaj takie przechodzenie przez pośladki. Dociśnijmy ten pośladek, to też bardzo fajnie popracujemy na naszych powięziach. Nie zapominajcie o tym, żeby nie zapadać się w klatce piersiowej. Nie chcemy garbów. Chcemy mieć tutaj pierś zawsze wypiętą do przodu. I jeszcze trzy. I dwa. I jeden. I moi drodzy, mamy to! Ho, ho, ho! <laughs> Dobra, to co? Idę do Was, idę do Was, a jakby inaczej. Kochani moi drodzy, jak tam u Was dzisiejszy wtorkowy żelazny poranek? Jesteście, żyjecie? Żyje, żyjecie, ale fajnie, jesteście. I ja widzę, że Wy się uśmiechacie do mnie i to mi się bardzo podoba. Hejka, hejka. A, no, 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 Małgosiu, dzień dobry. Widzę, że jest nas naprawdę e, honoratko, dzień dobry, ale miło Was widzieć, naprawdę jest super. E, dziś nie ze wszystkim sobie poradziłam, ale to właśnie o to chodzi, że Jakby my ćwiczymy, żeby cały czas iść do przodu swoim tempem, swoimi krokami. Jak się coś nie udaje, to znaczy, że trzeba kontynuować ćwiczenia, podchodzić do nich jeszcze raz i pracujemy na miarę swoich dzisiejszych możliwości. My jesteśmy tutaj na bardzo różnym poziomie. Wy, yy, i, i ja dostosowuję, że wiecie, są różne warianty, możemy się zatrzymać, możemy, yy, nie musimy robić wszystkich ćwiczeń, ale wyzwania też są fajne i ważne i to właśnie powoduje, że my chcemy trochę więcej. To jest super. Renatka na razie ogląda, ale później musowo ćwiczę. Superancko, bardzo, bardzo się cieszę. Agnieszka pisze, zrobione. Jest! Małgosia jest i uśmiech, i dobre samopoczucie. I o to właśnie chodzi. Dziękujemy, świetne rozciąganie. Uu, uu, uu. Bardzo, bardzo się cieszę. Czyli tak, kochani. Uśmiechamy się, mamy dobre nastroje, rozciągamy, wyciągamy ciało, nie, pozwoli, nie pozwalamy, żeby napięcia gromadziły się w naszym ciele, czyli ciało niech pójdzie w ruch, niech ono cały dzień jak najbardziej się rusza. I my się widzimy na Żelaznym Poranku w piątek. Żelazne Poranki są też na YouTubie, tego bardzo chcieliście i rzeczywiście stworzę taką playlistę, będzie dużo łatwiej znajdować nas. Już jesteśmy na YouTubie na czwartym, na piątym. I dzisiaj będzie kolejny wrzucony. Ten zostawiamy i dzisiaj się gimnastykujemy z tym. Ja Was życzę super udanego dnia, super przepięknej jesieni dla nas wszystkich. Ania pisze, o i to jest bardzo fajne, każda pora roku piękna, jest piękna, jak się pozytywnie patrzy na świat. I z tym, Aniu, muszę się zgodzić. I tak właśnie jest, że każda pora roku jest piękna. Właściwie nieważne, jaka pogoda jest na zewnątrz. Ważne, żeby tutaj była pogoda i żeby, żeby było dużo uśmiechu i radości. Moi drodzy, już kończę, bo się jak zwykle rozgadałam. Przesyłam wam moc buziaczków. Do zobaczenia wkrótce. A mama pisze, że ćwiczenia bardzo się podobały i uśmiech był. I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy wtorkowy żelazny poranek. Jeszcze raz buziaczki. Mua! <laughs>